Większość młodych ludzi zastanawia się, co po skończonej szkole średniej. Niektórzy myślą o pracy, niektórzy o studiach, no a ja z moją dziewczyną wybraliśmy się na wakacje. I to dosyć nietypowe wakacje, ponieważ był to rejs statkiem, jak się okazało, najgorszy w naszym życiu. Wszystko się zaczęło dlatego, że nie mieliśmy pomysłu na wakacje. Co prawda chcieliśmy jechać w góry, no ale ona gór nie lubi. Chcieliśmy nad morze, ale dla mnie Bałtyk był za zimny. Odrzuciliśmy wszystkie biura podróży, ponieważ były za drogie i dosyć nudne kierunki, gdzie są zbyt popularne, a my chcieliśmy czegoś, co jest nietuzinkowe i naprawdę bardzo wąska liczba osób w Polsce wybiera je. Padło na rejs wycieczkowym statkiem po Atlantyku. W miarę tani, statek mały, pięciopokładowy zaledwie. Specjalnie wzięliśmy taki, żeby się na nim nie zgubić, ponieważ najgorsze podczas rejsu jest to, żeby się zgubić na nim. No wiadomo, nikt nie chce się zgubić na wycieczkowcu marzeń, kiedy dookoła są atrakcje typu baseny, spa czy też kino. Kiedy zabukowaliśmy nasz wyjazd, okazało się, że do wypłynięcia statku został ledwie jeden dzień. Zaczęliśmy się szybko pakować, spakowaliśmy wszystkie rzeczy. Dla niej leki na chorobę morską, ponieważ ja nie miałem zbytnio choroby morskiej. Trochę mdliło, ale dało się wytrzymać na luzie. Zapakowaliśmy też jakieś fajne ciuchy na dyskotekę, kąpielówki i to wszystko praktycznie. No poza tym jakimiś pierdołami do noszenia na co dzień. Kiedy już się spakowaliśmy, wydrukowaliśmy kartkę z biletami i ruszyliśmy na pierwszy lepszy pociąg, który skierował nas wprost do portu, gdzie już czekał na nas statek. W czasie drogi żartowaliśmy sobie o tym, że ten rejs będzie czymś romantycznym, bo chcieliśmy przeżyć nasz związek znacznie dłużej niż większość młodych, co rozstają się po 2-3 miesiącach. Kiedy już dotarliśmy do portu, zobaczyliśmy ten statek. Nie wyglądał najlepiej, ponieważ widziałem trochę nad linią wody, że miał trochę rdzy, a kotwica wydawała się, jakby za chwilę miała się zerwać w dowolnym momencie, nawet w porcie. Nie przejęliśmy się tym, więc skierowaliśmy się do terminala, gdzie udało się nam sprawnie zaliczyć odprawę i nadaliśmy swój bagaż. Kiedy wchodziliśmy na pokład, atmosfera była zupełnie inna. Wszyscy ludzie byli zadowoleni oraz napaleni na to, że będą na najlepszych wakacjach swojego życia. Mieliśmy naszą kajutę na pokładzie piątym, praktycznie piętro niżej niż pokład słoneczny, gdzie były szalupy. Szalupy były dosyć fajne, ponieważ wyglądały na dosyć pojemne i takie, co dają gwarancję, że w razie wypadku na 100% przeżyjemy i wrócimy bezpiecznie do domu. Kiedy wprowadzili nas do naszej kajuty, była dosyć skromna, ale bardzo czysta i w miarę elegancka, jak na cenę biletu. Było tam łóżko, telewizor, lodówka z jakimiś napojami, przekąskami, stolik nocny, który był bardzo ładnie ozdobiony i łazienka. Trochę duża, trochę skromna, ale jednak dało się w niej wszystko załatwić. Prysznic dosyć przestronny, toaleta jak toaleta, no i umywalka dosyć ciekawa, ponieważ miała nietuzinkowy design. Kiedy już statek odbijał, postanowiliśmy Przejść się po pokładzie słonecznym. Zobaczyliśmy, że są jakieś baseny. Co prawda jeszcze nikt się nie kąpał, ponieważ ledwie co się ludzie wypakowali. Byliśmy jednymi z nielicznych, którzy się wypakowali i poszli zwiedzać statek. Na dziobie był most kapitański. Okazało się, że tego wieczoru mają zejść oficerowie do głównej sali i ma być uroczysta kolacja dla gości. Poszliśmy więc na rufę. Mieliśmy też sekcję, gdzie są szalupy. Obok były tratwy ratunkowe, no i kamizelki. A na samej rufie była taka mała otwarta restauracja. Coś jak tiki bar na Hawajach. Można było kupić taniego drinka z lodem i w sumie jakieś drobne przekąski w rytm takiej, wiecie, hawajskiej muzyki. Potem wróciliśmy do kajuty i postanowiliśmy się przebrać takie bardziej letnie ciuchy. Byliśmy w zwykłych ciuchach, a to było trochę przypałowe, ponieważ wszyscy mieli kolorowe koszule i krótkie spodenki i laczki. Tylko my jako jedyni mieliśmy dżinsy, zwykłe czarne t-shirty i Nike na nogach. Kiedy się przebraliśmy, usłyszeliśmy przez interkom, że będzie szkolenie z zakresu działań ratunkowych. Wszyscy się zebrali na pokładzie słonecznym, a załoga nam pokazała, gdzie są szalupy, jak zakładać kamizelkę ratunkową. Ja to wszystko umiałem, ponieważ pracowałem jeszcze sezonowo na gastronomii, na promach, więc to nie było mi obce. Jednak moja dziewczyna troszeczkę była spanikowana i bała się założyć kamizelki, ale ja jej pomogłem. Uspokoiłem ją i powiedziałem tak: Julka, spokojnie, nic się na tym statku nie wydarzy. Te słowa w przyszłości okazały się być niezbyt prorocze. Po szkoleniu udaliśmy się do jakiejś małej restauracji. Obiad był dosyć fajny, jednak nie był jakoś niesamowicie jak wybitny. Wzięliśmy rybę z frytkami i jakąś surówką. Gdy opuszczaliśmy już płytsze wody, wypłynęliśmy na pełny ocean. Wtedy zaczęło trochę bujać i Julka wzięła tabletkę na chorobę lokomocyjną. Ja nie musiałem, ponieważ, no cóż, pracowałem w gastro na promie, więc byłem już mniej więcej przyzwyczajony. Chociaż do bałtyckich fal, ale do oceanicznych też przywykłem z biegiem godzin. Kiedy zbliżał się wieczór, wszyscy ubrali się uroczyście. Ja wziąłem garnitur dosyć prowizoryczny, nawet nie wziąłem koszuli. Wziąłem tylko eleganckie spodnie i marynarkę. Założyłem biały t-shirt i moje Nike Air Force'y białe. Specjalnie kupiłem na tą okazję. Kolacja była dosyć uroczysta. Udało mi się pogadać z oficerem, który wyjaśnił mi, jak działa statek i że to nie jest prosta bajka jak w grze. Tutaj liczy się każdy centymetr. Powiedział, że będziemy płynęli przez dosyć niebezpieczny rejon. Nie przejmowałem się tym, ponieważ byłem zażyty rozmową z oficerem, ale moja dziewczyna zaczęła panikować. Kiedy poprosiła mnie, żebyśmy wrócili do kajuty, przeprosiłem oficera, że odchodzę od stołu i postanowiłem z nią porozmawiać w kajucie. Paweł, czy ty jesteś kurde normalny? Powiedziała do mnie Julka. Ale o co ci chodzi? Przecież statki nie toną od tak. Są nowoczesne procedury, są szalupy, masz tratwy, kapoki, a ekipa ratunkowa zjawi się w 15 minut. To nie są czasy Titanica, że zamarzniesz i będzie po tobie. Uspokoiłem ją, ale niezbyt To do niej przekonywało. Wróciłem więc sam na kolację, ale już oficerów nie było. Wziąłem jakiegoś lekkiego drinka, troszeczkę pogadałem z kelnerami i paroma gośćmi. Również byli zainteresowani całym przebiegiem rejsu i cieszyli się na nowe atrakcje, które będą zwiedzać. Dzień pierwszy minął dosyć spokojnie. Nastał dzień drugi. Czas dnia drugiego okazało się, że statek musiał zwolnić. Nieznana usterka, później trochę rejs i wydłuży o jeden dzień. Prawda, kapitan zapewniał nas, że nic takiego się nie stało i nie powinniśmy się zamartwiać. Jednak ja coś czułem, że to może być początek problemu. Ale myślałem z początku, że to tylko będziemy na holowniku i nic więcej, bo taka procedura jest dosyć popularna, jeśli chodzi o małe awarie silników. Postanowiliśmy więc udać się do spa, żeby się troszeczkę odprężyć. Ja wziąłem masaż, ona też. Gdy masażystka nas wymasowała, od razu poczułem ulgę i byłem gotowy na basen, kolejne śniadanko. Kiedy już byłem na basenie, zobaczyłem, że gości nadal nie ma. Nie wiem, czy oni mieli chorobę morską, czy może korzystali z jakichś innych atrakcji, jednak troszeczkę mnie zdziwiło. Byłem ja, moja dziewczyna i paru innych Niemców. Kiedy już opuszczaliśmy basen, udaliśmy się do kajuty, żeby się osuszyć i poszliśmy do innej restauracji, gdzie już trzeba było zapłacić za posiłek, ponieważ nie było to w cenie biletu. Zapłaciłem więc za siebie i za nią i zjedliśmy jakiegoś kurczaka z makaronem i jakąś surówką. Do tego była jakaś zupa. Nie wiem jaka, bo na zupach się zbytnio nie znałem. Jednak kiedy zjadłem, poczułem lekki wstrząs. Myślałem, że znowu statek leciutko zahamował tak gwałtownie, ale coś mi tutaj nie grało. Tak zaskrzypiało coś i poczułem dźwięk tarcia metalu o metal. Od razu się uspokoiłem, wyszedłem na pokład słoneczny i zajarałem. Kiedy wróciłem do kajuty, zobaczyłem Julkę, która była w stanie podobnym do płaczu, leżącej na łóżku, plecami do mnie. Kiedy wyjaśniłem jej, że małe awarie się zdarzają, to nie uspokoiło jej to. Była strasznie spanikowana. Resztę dnia musiałem spędzić sam. Grałem w koszykówkę z jakimiś kolegami, potem poszliśmy do baru się napić. Kiedy mijał wieczór, nie przejmowałem się tym, a byłem wręcz zbawiony tym dniem. Chłopaki byli bardzo fajnymi ludźmi, naprawdę przyjemnie z nimi się grało. Postanowiłem sobie, że odpuszczę kolację i pójdę do kajuty. Szybko zasnąłem, więc byłem gotowy na dzień trzeci. Było około północy. Północ, pierwsza godzina w nocy. Nagle poczułem gigantyczne szarpnięcie. Ten sam dźwięk, jednakże statek tak szarpnął, że aż prawie spadłem z łóżka, przez co się obudziłem. Moja dziewczyna tak samo. Gdy szarpnięcie ustało, wyjrzałem na balkon. Zobaczyłem, że nic się specjalnego nie dzieje, jednakże zauważyłem, że kilwater staje się coraz mniej widoczny. Oznaczało to, że statek zwalniał albo stawał. Na korytarz. W nocy kilku, kilku gości, tak samo w szlafrokach jak ja, wyszło na korytarz i pytało się, co się dzieje. Kiedy ktoś się mnie zapytał, powiedziałem, że nie wiem, może kolejna awaria jakaś. Wtedy zrozumiałem, że ten rejs skończy się dla nas niezbyt dobrze. Kiedy szedłem na pokład słoneczny, zobaczyłem, że po prawej burcie zebrała się masa ludzi. Okazało się, że coś że w coś uderzyliśmy. Kiedy wychyliłem się za barierkę, zobaczyłem, że w kadłubie nad linią wody wystaje ogromny kawał skały. Panikowałem i pomyślałem sobie, że Julka jednak miała rację ze swoją paranoją. Nagle rozległ się alarm. Kapitan ogłosił, że mamy usterkę kadłuba i powinniśmy się szykować na ewakuację. Poszedłem od razu do swojej kajuty i powiedziałem Julce, że uderzyliśmy w skałę. Ona wpadła w histerię, a ja starałem się ją jakoś uspokoić. Wziąłem kapoki, ubrałem je, kazałem jej nie nadmuchiwać. Nagle, kiedy mieliśmy już zapakować swoje dokumenty, statek zaczął się gwałtownie przechylać. Najpierw 5 stopni, potem 10 stopni, aż w końcu 15. Chodzenie stało się dosyć utrudnione. Rozległy się syreny, a światła zgasły i się włączyły te awaryjne. Wszyscy w amoku zaczęli biec na pokład słoneczny i do szalup. Oficerowie dosyć sprawnie przeprowadzili ewakuację na początku, jednakże im dłużej z ewakuacją, tym był większy chaos. Trzymałem Julkę z całej siły za nadgarstek i pobiegłem od razu pobiegłem do pierwszej lepszej szalupy. Udało nam się wejść, jednakże oficer, gdy się udało do niej wejść, oficer, kiedy puszczał kolejne osoby, wpadł do szalupy przez natłok ludzi, którzy się wepchali do niej. Kiedy zrozumieli, że nie ma miejsca, zaczęli odpalać tratwy i skakać do wody. Kiedy ludzie skakali do wody, szalupa została opuszczona. Udało nam się przeżyć, pomyślałem. Ale zrozumiałem, że cały nasz dobytek, całe bagaże są utracone. Co prawda statek nie zaczął tonąć gwałtownie, lecz wydawało się, że osiadł na jakiejś małej mieliźnie. Był mocno przechylony, a ludzie w panice zaczęli krzyczeć i dzwonić do swoich bliskich. Kilkanaście minut po tym przyleciały pierwsze śmigłowce i łódki z ekipy ratunkowej. Zaczęli wyławiać ludzi z wody i kierowali nas do brzegu. Po 2-3 godzinach byliśmy już na brzegu i widzieliśmy w oddali tylko statek, który świecił na awaryjnych światłach. Patrzyłem i pomyślałem sobie, nigdy więcej nie wejdę na statek. To był najgorszy rejs w moim życiu. Tuliłem Julkę, pocałowałem ją i powiedzieliśmy sobie, że następnym razem wybieramy Bałtyk. Kiedy poszliśmy do hotelu, ogrzali nas ciepłymi napojami i kocami. Kiedy wracaliśmy do domu, powtarzaliśmy sobie w kółko, że to był najgorszy rejs w moim życiu.